Wybieramy pary, każda para bierze 3 balony.
Dobrze. Zygmunt Jola, ciocia Jola, tatuś, para jedna. Bogusia Mariusz,
Mariusz? Mariusz?
Ania Łukasz, ciocia Ania i Łukasz,
Łukasz! Łukasz, chodź! Łukasz, chodź!
Mariola Patryk,
Patryka nie ma.
Andrzej Mariola.
Brać po 3 balony.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Sebastian Ola.
Ja miałem 4, ciociu. Ja teraz nie mogę. Dobra,
To Sebastian Klaudia.
Klaudii nie ma, nie
Jest, Sebastian, trudno, później zjesz, zapraszamy. Nie, chodź.
No to Karolinę bierz. Dzisiaj Weronika.
Ale to pary.
No ale mogą być te.
No mogą, że i tak.
Bo dwie osoby mają być dwie osoby.
Nie, to Adam, Adam nie ucieka, chodź tutaj.
Mają być dwie osoby. Mają być dwie osoby. Dwie osoby, nie muszą być pary związkowe. Dwie osoby.
Dwie osoby?
No.
Weronika i Klaudia.
I Marcel.
Idźcie, dzieci.
Ania Adam. No to Violeta Patryk.
O! Fajnie. Violeta!
Wiolu. Okej.
Potrzebny mi kamerzysta lub kamerzystka.
A Monika.
I osoba, która się zna na telefonie, żeby czasy zapisywała, bo to nie jest sprytna, jest zabawa na czas. Czyli tu się zwracam.
Weronika, ty będziesz.
Kamerzysta. Kolega. Koleżanka obok.
Ja nie mogę teraz.
Obok koleżanka w okularach. No chodź, będziesz pomożesz, będziesz filmowała. Zabawisz się w kamerzystkę, chodź. I słuchaj, umiesz mierzyć czas? Na telefonie? Sekundnika nie masz? Poproś tą koleżankę i tą kolegę. Słuchajcie, potrzebni mi jesteście, będziecie mierzyć czasy.
Oni są w IT.
No chodźcie. To będziesz czas mierzyła tylko, a ty będziesz zapisywał. Na telefonie, no bo nie poradzę sobie. Pani kamerzystka. Zabawa polega na tym, że tutaj rączkę wsadzasz i słuchaj, masz tam, gdzie jest akcja, tam jest twoja kamera. Okej? Jak masz na imię?
Karolina.
Karolina. Zrobię zdjęcie pani Karolinie, powiem, że twoja byłam kamerzystką. Brawo dla pani Karoliny. Tutaj mamy stoperów. Jak mają na imiona? Koleżanka? Halo, halo.
Zosia.
Zosia, ale sama niech powie. Pani Zosiu. Halo?
Zosia.
Pani Zosiu, dzień dobry. Będzie pani mierzyć czas. I pan...
Marcel.
Panie Marcelu.
Marcel.
Będziecie mierzyć czas. Potrzebny mi jest balonowy lub balonowa. Panią zapraszam, będzie pani balonową.
Ale to by się dała, nic nie robiła. No. Damy zajęcie.
I tamtego pana, tamtego z tyłu.
Nie, słuchajcie, jubilatka. A, bierze udział w zabawie, tak?
Nie, jubilat bierze.
A ma partnerkę? Dobra, to jubilatka za to będzie siedziała na krześle. Tutaj. Proszę bardzo, zapalamy wszystkie światła. Kamera, akcja, musisz chodzić z tą kamerą, pamiętaj. Masz być wszędzie. Co, tu się nie pali? Musi się zapalić wszystko. Ale za blisko pani siedzi. Do mnie. Do tyłu. Tu. Dobra, jedno krzesło pożyczam. Kto będzie balonowym? Pani. Gdzie to jest pani balonowa? Pani balonowa ma za zadanie, że każdy kto... Wszyscy teraz idziemy tam, wszystkie osoby, każdy weźmie 3 balony. Proszę wziąć po 3 balony i tam idziecie. Balonowa ma zadanie takie, że będzie balony podawała. Czyli para ma jeden balon i pani będzie podawać drugiego balona i trzeciego balona. I proszę pani, jedna sprawa. Jak oni będą tam biegać, to będzie trzeba troszkę przytrzymać te krzesło, żeby tu się nieszczęście nie stało, żeby w telewizor nie wlecieli. A pani nie może z tyłu nagrywać tyłków, tylko akcję całą. Proszę tam gdzieś na bok.
Ty.
Wszyscy z balonami do tyłu.
Tak, tak.
Wszyscy tam, na tamtą stronę. I ja oznaczam pary zaraz. Kto chce być pierwszy, ręka do góry? Jubilat na pewno nie.
Wszyscy mają balony?
Zabawa, będziemy się robić w balona, pani Halo.
Halo? Mówię do par, kto nie ma balonów jeszcze?
Kto nie ma balonu? Po 3 trzeba mieć.
Tu mają, Patryk ma,
Nie nagrywamy sufitu, bo widzę pani sufit nagrywa.
tu mają,
Ja widzę na kamerze, co nagrywam.
Tak, zobaczę, pokażę.
A?
Tylko mają,
Ja widzę. A?
Patrz, sufit nagrywasz, zobacz. Widzisz, 3/4 jest
ale
Aha, to teraz jest dobra.
sufitu. Sufit, jeszcze sufit nagrywasz. Mają być nogi i sylwetki. Rozumiesz?
A, dobra.
Rozumiesz? Głowa, nogi.
Dobra.
A nie sufit, nogi.
No, <laughs> dobra.
Ale halo.
I tam gdzie akcja? Chodź tutaj między nami, wszędzie widzisz, już mówię, gdzie akcja, akcja jest akcja.
Musisz
I teraz wszyscy idziemy tam. Wszyscy tutaj, przechodzimy stąd, tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma, ja wyznaczam parę. Będzie to taka zabawa trochę śmieszna.
A jak nie, to tutaj macie, chodź, Jola.
Uwaga, za głośno mikrofon mam. Trochę go przyciszymy. Raz, dwa, trzy, raz, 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 raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Uwaga, wszyscy z balonami tam.
Łukasz!
Wszyscy tam. Ja tłumaczę, o co chodzi. Pierwsza para, ja wyznaczam pary, dobra? Pierwsza para Druga para, jesteście dwójką.
Dwa. Idź do cioci Joli, powiedz, żeby tam
A, tu jest druga para, tak? Dobra, jesteście drugą parą. Trzecia para. Trzecia para jesteście, pani z kim? Czwarta para, wy? Trzecia, piąta para, szósta para. Dobra. I tutaj, słuchajcie, za pierwszą parę zapraszam. Zapraszam pierwszą parę. Balonowej dajemy dwa balony. Stoperzy, słuchajcie, mierzysz czas. Jeden mierzy czas, a drugi zapisuje ten czas, tak? Dobra. Czas się liczy od zaczęcia do zakończenia. I tak, pan staje pierwszy balon na klateczkę. I do mnie przodem. Pani ma zadanie dobiec do jubilatki, pocałować w rączkę.
Musimy otrzymać, bo tam biegają.
Pokazuję. I musi do swojego partnera dojść, bliżej klata i musi go pokazać, jak go kocha i ten balon ma pęknąć. Ma być bum! Drugie zadanie, balonowa da balon i pani będzie trzymała balon. I pani tutaj jedną nogą tak staje, tak, bo tutaj będzie niebezpiecznie. Tak stawać, żeby tutaj te krzesło nie poleciało. I pani staje tutaj, zapraszam panią. Odwracamy się tyłem do jubilatki, tyłem. Na pupcie balonik, dwoma rękami. Tu nie jest pupcie, to jest plecy, tu. I wypinamy pupcie, a pan ma za zadanie dobiec, pocałować w rączkę, wrócić i ma balon zrobić bum! I trzecie zadanie, siada pan na krzesło. Siada pan na krzesło. Balon między nogi i pani ma za zadanie dobiec, pocałować w rączkę i trzy sposoby. Albo tak, skoczyć, bum, ma być balon, albo tak, bum, albo tak, bum. Uwaga, zaczynamy. Pani będzie podawać balony, a wy mierzycie czas i zapisujecie. Nagrywa dobrze? Dobrze sprawowana? Zrobimy zdjęcie. Uwaga. Pan ma klatę pierwszy. Uwaga! Pani będzie podawać balony i trzymać w tutaj, żeby nie polecieli z tym krzesłem, tak? Lepiej stanąć za krzesłem troszeczkę. Uwaga, stoperzy! Chcecie z tyłu stać, czy tak jak teraz? Pamiętaj, masz akcję. Ma być akcja tutaj.
Dobra.
Przygotować się. Gdzie balon ma być? Na klacie. A gdzie jest klata? Niżej trochę, bo ta pani nie dosięgnie. Przygotować się do startu. Hop! Szybko, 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 szybko.
Szybko, szybko, szybko!
I strzał. Bum. Drugi balon na punkcie. Biegnie pan, pan biegnie. Balon jej balon.
Na pupę!
Biegnie, biegnie tam pocałować rączkę. Dawaj, dawaj. I strzał, guma. Bum. Bum. Siadaj, siadaj. On siada, na kolana. Pani biegnie. Lecimy. I strzał ma być. Uwaga.
Brawo! Dziękuję, zapisujemy czas. Brawo, pierwsza para.
Ile?
Nie mówimy czasu. Druga para, zapraszamy. Druga para, zapraszamy. Pierwszy, najmniejszy na klatę. Robię. Brawo! Ale klata to wyżej trochę. Wyżej, wyżej, wyżej ten balon. Wyżej, nie tu, tu, tu klatka. Uwaga! Pani Jolo, jeszcze nie było startu. Bo oni muszą na stoperach przygotować się do startu. Hop! Jedziemy. Szybko, pocałunek. I o klatę. Bum! Mocno. No, bum! Pupa! Wystawiamy, pan biegnie. Biegniemy żonkę pocałować. Wystawić pupkę. Wystawić. I strzelamy. Bum, mocno. Bum, daj. Siadaj. Siadaj. Między nogi balon. Biegniemy szybko. I strzał. Bum. Bum. Mocno. Mocno. Wyżej bum. Jeszcze do góry, do góry. Bum. Jest! Brawo, czas zapisujemy. Następna para, zapraszamy. Szkoda, że dwóch facetów nie ma już. To kobiety są. Uwaga, przygotować się do startu. Hop! Szybko, bum, pocałunek. Bum i bum, klata. Bum! Jest, pupa! Wystawiaj. A tu biegnij. Bum! A, jest, strzał. Bum! No. Siadaj, siadaj. Nie tu, ty siadasz. Biegniemy i strzał. Bum, jest, brawo. Zapisujemy czas. Następna para. Para gender była dobra. Uwaga. Najmniejszy pierwszy, bo później będzie trudno. Najmniejszy na klatę. Najmniejszy. Najmniejszy, zmień balon. Zmieniamy balon. Najmniejszy. Balon. Ale nie pani, tylko on. On na klatę. Facet na klatę. Pani tam będzie biegła.
Tu będziesz biegła, Jolka.
Tam! Stop!
Jeszcze nie.
Dobra, jeszcze nie, no dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Uwaga, przygotować się. Hop!
Odwróć się, dawaj.
Szybko, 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 szybko. Zobaczymy, kto to zrobi najszybciej, ten wygra. Bum! Siadaj! Bum! Dawaj, pupcia, pupa wystawiamy. Pan biegnie! Biegnij, dawaj, kurde, leć, kurde. I strzał, pupę wypinamy. Jest, mówiłem łapać. Siadaj! Co za dżentelmen. Strzelaj, bum! Bum! Mocniej, bum! Jeszcze!
Raz, dobra, zaliczony. Następna osoba. Następna, brawo, pierwsza klata. Pani się boi, nie bać się, też się bałem. Pierwszy raz zawsze się wszyscy boją, a później się boją. Przygotować się, start! Szybko, po kolei, i strzał, klata. Bum! Bum! Dwa! Jest! O, to szykuje, no patrzcie, no żywca. Wypinamy, wypinamy! Dawaj, dobra, palce sobie pomógł, ale dobra. Jedziemy! Jedziemy i strzelamy! Bum! Jeszcze, bum! Dziękuję, start. Następna para. Plank, balon plank. Nie popatrzyłem się. Następna para, zapraszamy. Ostatnia para, zobaczymy, kto to wygrał. Najmniejszy pierwszy. Uwaga, przygotować się do startu. Hop! Biegniemy, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, hop! Hop, hop, brawo. Pupa! Wypinamy pupę, wypinamy, strzelaj! Jest, brawo! Siadaj, siadaj, na balon! I strzelamy. Jest, brawo. Sędziowie, mówić kto trzeci, drugi, pierwszy.
Pierwsze miejsce ma ostatnia para.
Jak to mówią tak?
Para trzecia.
Para trzecia, kto to był? Brawo, a to dziewczyny. Trzecie miejsce?
Pierwsze.
My, pierwsza pierwsza.
A, pierwsza para, brawo! Mistrz balona 50 zostaje mianem. Kto to był pierwsze miejsce?
Violeta i Patryk.
Violeta i Patryk!
100 lat, 100 lat. Ale słuchajcie, pani Violeta, siadamy. Dać jej balona jednego, dajmy jej balona. Mamy jakiś balon? I do góry, panowie, podnosimy. Zostaje pani mistrz balona dzisiejszej imprezy. Panowie, do góry podnosimy, zaśpiewamy za nim. Do góry krzesełko, 100 lat tutaj, panowie. Do góry, wszyscy do góry, wszyscy. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Dziękuję pani. A teraz facet, który był, facet z balona, który to?
Siadać na krzesło. I wszystkie kobiety do góry go. Uwaga, i śpiewamy, bo 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje. Damy radę! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Brawo! I robiliście małe. Dziękuję pani kamerzystce, poradziła sobie.